Halo?
Halo?
Siema. Grasz jeszcze?
Mhm.
Programy.
Czekaj.
I się do mnie dołączyć? Taka fajna gierka jest.
Takie szukanie morfy.
I zobacz, czy ci mój live działa na YouTubie.
Na razie jeszcze nie mogę. Mój tata teraz będzie na tobie, a ci powiedział, że jak z gry, no to może mi dać trochę więcej czasu w YouTubie, ale na razie nie mogę.
Grać?
I oglądać YouTube'a.
A. Transmisję. Chcesz ze mną grać? To ja mogę włączyć transmisję.
Czekaj. Ej, gramy w jakieś morfy?
W Skibidi Toilet Roleplay.
No dobra.
O, wszystko działa. Wszystko działa. Wszystko działa.
Mm.
Wszystko działa.
Mm.
Wszystko. To zaczynamy transmisję na żywo. No dobra.
Nie mogę do ciebie dołączyć.
Poczekajcie, ja sobie wejdę w Robloxa i będę grał z moim kolegą. Poczekajcie chwilę. Przyłączyłem. Dobra. Dobra, ja już wchodzę w gierkę. Wojtek, jeszcze... Wojtek, czekaj, wejdę na prywata.
A.
Na prywata wejdę. Ty do mnie dołącz, a wy widzowie poczekajcie, bo ja idę po pizzę. Dobra, Wojtek, poczekaj, bo ja po pizzę idę, ok?
Dobra.
Przyłączyłem widzom na taką scenę, że widzą jakby tylko moją postać. Dobra. Ej, bo ja jestem, patrz, patrz na mnie. Nie wiem czemu, ale jestem adminem, patrz na to. Wojtek, ktoś mi dał niechcący rolę admina.
Skąd ty znasz komendy?
Ale to nie ja! Ja dostałem coś takiego. Albo patrz.
Czekaj.
Coś takiego mam. Nagle dostałem se. Dostałem komendy admina w tej grze, rozumiesz? Dobra, ja idę po pizzę. Wojtek, jesteś? Wojtek! Czekaj, Wojtek, wyjdę i wejdę. Wojtek, bo coś cię nie słychać. Czekaj.
Dobra.
O. Rozłącz się na chwilę.
Spoko.
Rozłącz się na chwilę, Wojtek, bo chciałem coś zrobić.
To z Discorda?
No tak, na chwilę się rozłącz. Halo? Franek.
To. Siema.
Live'a robię.
Okej.
Jest na YouTubie, zobacz sobie. Wejdź na mój kanał i zobacz sobie live'a mojego.
I oglądam.
Co?
Biorę chipsy i oglądam.
<laughs>
No, czekaj chwilę.
Dobrze, jestem. Poczekaj, wchodzę na twój kanał. Jak mówisz, jak on się nazywa? A, polski ten. No tak.
Polski Cool Kid.
Muszę wejść na tego Discorda i tam na te twoje zaproszenie na kanał, bo nie mogę ten.
Ok.
Dobra, to te Max? Dobra, otwórz stronę. A który to jest?
Polski Cool Kid.
Tak, wiem, już mam.
Mi sobie transmisję na żywo.
Transmisję na... O, jest, dobra.
Widzisz takie zaraz zaczynamy? Zaraz zaczynamy, widzisz?
Tak, tak, widzę, no, dobra, widzę.
Fajne?
Tak.
Patrz, to jest druga scena. To jest druga scena. A teraz patrz, już wychodzi. Elo!
Z Wojtkiem to nagrywasz?
No. A co? A chcesz z nami?
Dobra, się... Nie, nie mogę grać.
Aha. To oglądaj.
To będę... Rozłączę się, bo tam na mnie też to słychać.
Dobra.
Pa, pa.
Dobra. Pozdrowienia dla Franka, Szelonka. A! Dobra, Wojtek, gramy w Forsaken.
Dobra.
No.
No.
Raczej mogę grać, już do was dołączam. I oglądam live'a, żebym wiedział, gdzie jesteś.
Ok.
Nie.
Ale widać live'a?
No widać. Aha, dobra, bo Wojtek wyszedł. Oglądam i gram.
Mhm.
Do Forsaken. Ej, dawajcie, gramy Spin Downa. Chcecie?
A dobra, bo ja nie ten. Bo ja w złym momencie, bo ja zapauzowałem wcześniej. Użaj.
A co to jest Pin Down w ogóle?
A to jest rosyjska ruletka.
Czekaj.
Dawajcie, gramy w to.
Ej, ej, dobra.
A to jakieś pole bitwy z infekcją, to to?
Nie, to nie jest to. To nie jest to!
Nie, nie to.
Wojtek, weź to.
Spoko.
Pa, pa, pa.
Ej, ej, słuchajcie. Ej, dołączcie do mnie, okej?
Mhm.
To dobra. Dobra.
Dobra, gramy Spin Downa. Taka rosyjska ruletka.
Co?
Dobra.
Ej, chodź, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie. Na stół.
Speed down. Franeka, w ogóle widać to wszystko?
No widzę.
Czekajcie, bo ja mam mocne lagi. Dobra, już nie. Ja mam ultra mocne lagi.
Czekajcie. Okej,
Muszę się na chwilę rozłączyć z tej gry.
okej.
No. Dobra, już dołączam.
A czemu? Ale chwilka. No ale chwila, no to przyjdzie dopiero o 18. Chwila. Ale tato.
Już kończysz, masz trochę posprzątać.
No to posprzątam, ale... Powiedziałeś, że chwilę.
Mam korek wyłączyć?
A mogę chwilę?
Mam korek wyłączyć?
Weź, tato.
Już. A co to za OBS chodzi tu?
No bo co? Live'a robię.
I co, słychać to będzie, co ja mówię?
Nie, bo nikogo nie ma na live'ie.
Żadnego live'a masz mi nie robić, masz mi nie streamować. Nie ma pozwolenia. Nie jesteś ten, pełnoletni.
Może...
Dobra.
Dobra.
Włączaj to.
Co mam wyłączać?
Włączaj to i do live'a kasuj.
Mogę chwilę?
Już powiedziałem.